Sprawozdanie z lektury to wypracowanie, w którym należy w jak najbardziej obiektywny sposób przedstawić dzieło literackie. Jak każda dłuższa forma wypowiedzi składa się z trzech części: wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Należy w nim podać najważniejsze informacje o utworze, streścić go i opisać język, jakim został napisany, oraz zaprezentować własną ocenę dzieła. Celem każdego sprawozdania jest obiektywne informowanie, powinno więc ono być pisane w sposób zwięzły, rzeczowy i bezstronny. Wstęp sprawozdania z lektury musi być opatrzony tytułem, zapisany od akapitu i składać się z minimum dwóch zdań. Należy tutaj podać najważniejsze informacje o utworze, takie jak tytuł i nazwisko autora, rok, w którym dzieło napisano lub wydano, gatunek literacki i ogólną tematykę. Na przykładzie powieści Syzyfowe prace wstęp sprawozdania z lektury może wyglądać tak. Syzyfowe prace to powieść obyczajowo-psychologiczna, która po raz pierwszy ukazała się w 1897 roku. Została napisana przez Stefana Żeromskiego, który opublikował ją pod pseudonimem Maurycy Zych. W powieści autor, na podstawie własnych doświadczeń z dzieciństwa i młodości, ukazał, jak wyglądała edukacja w zaborze rosyjskim i jak młodzież przeciwstawiała się rusyfikacji. Rozwinięcie sprawozdania z lektury składa się z dwóch części. W pierwszej należy w zwięzły sposób dokonać streszczenia fabuły, przedstawić czas i miejsce akcji oraz głównych bohaterów, a także chronologicznie opisać najważniejsze wydarzenia. W drugiej części natomiast należy skupić się na scharakteryzowaniu języka i fabuły, czyli opisać rodzaj narracji, słownictwo, styl, przystępność czy poruszane tematy i sposób budowania przez autora historii. Część dotycząca streszczenia może wyglądać następująco. Głównym bohaterem utworu jest Marcin Borowicz, który jako ośmiolatek został oddany przez rodziców do szkoły w Owczarach, a później rozpoczął naukę w gimnazjum w Klerykowie. Nauczyciele i dyrekcja traktowali uczniów przedmiotowo. Ich celem była rusyfikacja, czyli działania mające na celu zniechęcenie uczniów do polskości, ośmieszanie polskiej historii i dyskredytowanie Kościoła katolickiego. Lekcje prowadzono po rosyjsku, promowano dzieła rosyjskich twórców, zaś za bycie posłusznym uczniów spotykały przywileje.
Marcin początkowo ulegał działaniom zaborców, ale z czasem uświadomił sobie, że jest Polakiem. Momentem przełomowym było przybycie do szkoły nowego ucznia, Bernarda Zygiera. Na lekcji języka polskiego wyrecytował on utwór zakazany przez władze rosyjskie, Redutę Ordona Adama Mickiewicza. Wywołał tym niezwykłe wzruszenie w Marcinie, który zdał sobie sprawę z tego, ile poświęcili Polacy w obronie swojego kraju. W utworze przedstawiono też postać Andrzeja Radka, syna ubogich wieśniaków, który w szkole znalazł się tylko dzięki wysiłkom znajomego nauczyciela. Radek, bystry i pracowity, sam utrzymywał się, udzielając korepetycji. I choć żył bardzo biednie i często cierpiał głód, nie skarżył się na swój los. W powieści ukazano dorastanie chłopców, ich spotkania, samokształcenie, czytanie zakazanych polskich utworów i budzenie się ich poczucia tożsamości narodowej. Z kolei część mająca na celu scharakteryzowanie języka i fabuły może wyglądać tak. Powieść Syzyfowe prace porusza bardzo ważny temat. Pokazuje, jakimi metodami starano się rusyfikować polskie dzieci i młodzież w okresie zaborów. Choć została napisana w narracji trzecioosobowej, znakomicie oddaje uczucia i przemyślenia bohaterów, a szczególnie Marcina, skupiając się na jego samotności i chęci przynależności. Język utworu, chociaż zauważalnie pochodzący z dawnej epoki, jest zróżnicowany i w miarę zrozumiały. Barwnie oddaje różnice pomiędzy sposobem wypowiadania się dzieci, młodzieży, dorosłych i nauczycieli uważających się za wyższą kastę. W niektórych momentach akcja jest bardzo żywa, w innych zaś toczy się powoli i może to nieco nudzić współczesnego czytelnika. Dużą zaletą jest realizm, z jakim przedstawiono system edukacji w okresie zaborów, ówczesną korupcję i dramatyczne położenie dzieci pochodzących z ubogich warstw społecznych, dla których odebranie porządnej edukacji gwarantującej poprawę sytuacji życiowej było praktycznie niemożliwe. Zakończenie sprawozdania z lektury powinno składać się z własnej oceny. Pamiętać jednak należy, aby była to ocena jak najbardziej obiektywna. Można wskazać wady i zalety utworu, stwierdzić, czy jest on interesujący i godny przeczytania, czy też nie, oraz ocenić wybrane elementy, takie jak sposób ujęcia tematu, postawy bohaterów, tempo akcji, czy też język. Na przykład: sądzę, że powieść Syzyfowe prace Stefana Żeromskiego jest dziełem wartym przeczytania. Autor oparł ją na własnych doświadczeniach i zadbał o realizm. Dzięki temu możemy zrozumieć, na czym polegał proces rusyfikacji i poczuć, z czym zmagali się młodzi ludzie, często samotni i rozdarci pomiędzy poczuciem tożsamości narodowej, a tym, czego wymagano od nich w szkole. Wadą dzieła jest natomiast obszerność i język, które mogą zniechęcać czytelników przyzwyczajonych do bardziej nowoczesnych utworów literackich.
Podsumujmy. Sprawozdanie z lektury to dłuższa forma wypowiedzi służąca do przekazania najważniejszych informacji o dziele literackim i zrelacjonowania go. We wstępie należy zamieścić najważniejsze informacje o książce, takie jak tytuł i nazwisko autora, rok napisania bądź wydania, gatunek literacki, a także ogólną tematykę. W rozwinięciu należy streścić utwór oraz opisać jego język, skupiając się na przykład na narracji, słownictwie i stylu, a także poruszanych tematach i sposobie budowania historii. W zakończeniu natomiast zamieszczamy własną ocenę utworu, w jak najbardziej obiektywny sposób prezentując wady i zalety dzieła. W kolejnych materiałach zajmę się recenzją lektury oraz filmu, a także urzędowymi formami wypowiedzi. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.